Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku z serii o kwiatach. Tutaj już zaszły trochę zmiany. I może zaczniemy tutaj od tej dalii. Ona taka jest, można powiedzieć, jasno różowa z białymi tutaj paseczkami. Jeden kwiat już jej przekwit. Te kwiatki troszkę są takie biednawe, bo wczoraj akurat popadało. Tutaj jest już kwiatostan, który przekwit. Ja sobie go zostawię pewnie na nasiona, ale jeszcze będą nowe, widać, kwiaty. Bardzo fajny taki. W porównaniu do dłoni to jest bardzo duży kwiat. Tego pierwszego to nawet nie wiem, czy ja zdążyłam Wam nagrać, czy nie. Już przekwit. Ten już też pomaleńku będzie się brał za przekwitanie. Tutaj mam kolejny kwiatek, ale jeszcze tutaj z boku na pewno będą kolejne kwiatostany. Silny, bardzo silny krzak. Tutaj jest ta mniejsza dalijka. Ona taka słabsza jest, nie? Ale ona tutaj wytworzy prawdopodobnie jakiś kwiatek. Chyba Wam troszkę zasłaniam, ale słoneczko jest to, e, tak to wygląda. Ale też ładnie jest tutaj rozkrzewiona. Także ona na pewno zakwitnie, ale w późniejszym czasie. A ta biała tutaj z boku, ona się bardzo dobrze trzyma. Ona długo kwitnie, o dziwo. Ma tego kwiecia. Niektóre już kwiatostany jej właśnie przykwitły, ale jeszcze ma tutaj kolejne pączki. No tutaj akurat widać, że jest sporo tego. Się tutaj myśli wykładać. I słoneczniki mi tutaj troszeczkę położyło. Na ogrodzie to leżą całkowicie. Muszę je do płotu dzisiaj wieczorem poprzywiązywać. Mam nadzieję, że mnie tutaj komary i wszelkie robactwo gryzło nie będzie. No i tam widać, widzicie, kolejne. Zaraz przejdę z drugiej strony. W większości one się dopiero zabierają za zakwit, to jak leży. Jeszcze nie jest rozkwitnięty. I tutaj, o, widzicie, o, jakiś zapylacz sobie rozkwitły. I tutaj będą rozkwitały. Dobra, idziemy na dalszą część ogrodu. Tutaj widać, on leży. Trzeba go będzie do płotu przywiązać. A tutaj w sumie nie pokazałam, jest kolejna dalia, która tutaj, jak widać, ucierpiała od ślimaków. No chyba będzie miała jeden kwiat. Zobaczymy, jaki on będzie kolorystycznie. Dobra, lecimy dalej. Tutaj już praktycznie, można powiedzieć, kończy swoje kwitnienie taka Różyczka, ona taka pomarańcz, można powiedzieć. Tutaj już jeden kwiatostan jej przekwit. Od razu oberwiemy. Jak się oberwie, to ona jeszcze raz zakwitnie. Tutaj były poobrywane kwiatostany w tej czerwonej i zobaczcie, ile ona ma pączków na kwiaty. Będzie sobie kwitła. Tutaj ta już przekwitła, też jej muszę oberwać, żeby ona mi zakwitła drugi raz. O dziwo, zobaczcie. Yy, to są te nasiona tulipana. Wytworzył nasiona, o, tulipan. Nie wiem, nigdy nie siałam. Może sobie też to zerwę, albo one się wysypią, nie wiem. Kto jakiś ma wiedzę na ten temat, to niech pisze, bo nie było wycięte i widzę, się wytworzyły kwiatostany z tulipana. Tutaj kolejna dalia, która jeden kwiat już jej przekwita. Ta ciemna, ciemny fiolet. I tutaj mamy kolejny kwiatostan pełny. Krzak jest silny, także myślę, że tu się jeszcze pojawi sporo kwiatów. Tutaj się zabiera do rozkwitnięcia. Kwiat jest pączek kwiatowy. Nie chcę tak, wiecie, głośno mówić, bo tutaj ludzie chodzą chodnikiem, także komuś tam coś nie przeszkadzało. I kolejny pąk kwiatowy. Tutaj się widzę, zabiera różyczka do rozkwitnięcia. Jasna. Żółta, oj, oj, oj. Tak. Już niedługo. No może już jutro nawet rozkwitnie. I tu są oberwane, tworzą kolejne pętki kwiatowe i bździuszki sobie kwitną, już widać na całego. Widzicie? One będą kwitły aż do mrozów. I co dalej? Tutaj kolejne pączki kwiatowe. Widać. Jedna też już tutaj rozkwita. Ma masę pączków. Zostały te stare, jak mówiłam, te oberwane i będzie kwitła ponownie taka czerwoniutka róża i będzie cieszyła oko. Tu już mieczyk y, praktycznie przekwitł, a tam rozkwitało po tamtej stronie nowe. Teraz przejdziemy. Jak widać, tutaj się niektóre obaliły po deszczach. Muszę im jakieś patyczki dać i przywiązać. O, ten jeszcze w miarę jest w stanie kwitnienia. Poszukam wieczorem jakichś patyczków, to je poprzywiązuję, podwiążę te słoneczniki. Tutaj widzicie dalia, która jeszcze ma czas na zakwitnięcie, ale już jakiś tutaj pączek kwiatowy jest. Także zobaczymy, jaki ona będzie miała kolor.
Ta już traci swoje kwiaty, można powiedzieć. Tutaj przekwita. O, czekajcie, może z drugiej strony stanę, bo zasłaniam światło. Ale też ma nowe te, nowe przyrosty kwiatowe. Tutaj te mieczyki, one jeszcze nie mają pączków na kwiaty. Może one wytworzą, a może tutaj mają za sucho po prostu. Tutaj jakiś mieczyk też się zabiera za kwitnienie. Tu kolejne widzę nasionka. Tutaj ta biała dalijka ma dwa, dwa kwiatki. Ona chyba jest taka sama jak tamta z przodu, co pokazywałam. Identyczna, bo było kupowane po dwie sztuki, ale podzieliłam się, także yy, niespodzianką są kolory, które mi się zostały. Tutaj widać też ma ładne pączki. Jeszcze będzie sporo kwiatów. I u, u blisko właśnie tutaj tej daliki również jest biały mieczyk. Ciężarówka pojechała i tutaj widzicie zagłusza. Piękne kwiaty białego mieczyka. O, kolejny. Tutaj widzę właśnie w tym, w tym miejscu, w tym skupisku, to widzę chyba wszystkie będą białe. Tutaj ten jeszcze się zabiera za kwitnienie. No i widzicie, jak mnie tu zagłuszają. Ten też widzę się obalił. Trzeba mu jakiś patyk dać. O. Już tylko został u góry, u nasady ten kwiatostan, ale tutaj widzicie jeszcze, ja to nazywam takie jak kłasy, nie? Coś jak pszenicy. I ten już częściowo przekwit i ma białe kwiatostany. Także tak wyglądają. Tutaj różyczka już taka różowiutka przekwita. Oberwę jej te główki po przekwitnięciu i ona pewnie drugi raz mi zakwitnie. Niech się rozkrzewia i kwitnie. Kolejna tutaj dalia, taka sama jak z przodu. Troszkę po deszczu te kwiatki takie, ale jeszcze kwitnie. Także i kolejne widzę kwiaty będą do kwitnięcia. I tutaj zakwitła już, można powiedzieć, przekwita. Ta tygrysówka, tym razem żółta. Taka. I tutaj mamy taki mieczyk pomarańczka. Widzicie? Już też prawie przekwita. Tu kolejny część kwiatostanu przekwitła, część kwiatostanu się zabiera za kwitnienie. I tak, rozkwitła ta właśnie lilia. Czekajcie, jeszcze tutaj jest ten taki właśnie mieczyk, pomarańczka.
Bym ja tu nic nie podeptała. Kolejny taki z różem. Tutaj widać przekwitnięty, tu również. I już zaraz przejdziemy do tej lilii. I skwitła ta chyba lilia, na którą czekałam, ona też, jak widzicie, kolor jest żółty, tylko taki bardziej jasny. I tutaj jeszcze zostają do rozkwitnięcia te maluszki. Zobaczę, jak one zakwitną. Jak po prostu zdążę i dam radę, to wam nagram, a jak nie, to chociaż zdjęcie zrobię i gdzieś tam wam na społeczności wstawię. I tak, tutaj ominęłam. Będzie jeszcze kwitła taka mała dalia. Ona tylko, widzę, ma jeden ten, jeden pęd, słaba jest, jakby była z nasion, ale dobrze, chociaż że jeden kwiatusio będzie miała. I pominęłam tutaj jeszcze takiego mieczyka. E, taki, zobaczcie, fiolet z białymi tutaj wstawkami takimi, o. No i tutaj czerwony już przekwita. Może jeszcze jakiś będzie takiego kolorku. Czekajcie, zrobię sobie zdjęcie tego. Ja powiem wam, że ładne te tygrysówki są. Tamte były czerwone. O, biedroneczka sobie nawet siedzi. Nie wiem, czy zobaczycie, czekajcie. O, widzicie, biedronka sobie siedzi. Ale one tylko kwitną dobę. On wczoraj rozkwit, jeszcze widzę kwitnie, tak więc wam pokażę. Tutaj jakieś takie kwiatki, nie wiem co to jest, ale zostawiłam, mąż mówi, że to chwast. No dobra. I co jeszcze? Tutaj mam posadzone. Muszę przykucnąć, zobaczcie. Te badylki z tych, z tych lilii, co ostatnio była paczka. I zobaczcie. I deszcze poszły, ja je podlewałam. I one być może, być może one jeszcze w tym roku zakwitną, także późno. Się już widzę, fajnie zaczynają rozwijać na miejscu tych właśnie piwonii. Dobra, lecimy dalej. Tutaj są te właśnie takie żółte, wysoko rosnące, których nazwy nie znam, takie wiecie, sta, sta, starodawne. Też widać się obaliły. Trzeba je będzie do kupy związać i już pomaleńku zaczynają się ten opalać malinki. Chyba chłopcy akurat wyjedli. Tutaj widać już taka lekko czerwona malina i pozostałe Sobie będą pomału dojrzewały, no to troszeczkę tutaj mają cień, ale będą sobie rosły. Będą tak, wiecie, albo na jakieś ciastko, albo tak do zjedzenia, bo chłopcy lubią. I jeszcze tutaj rabarbar, liliowiec już sobie tam przekwit, więc tak to wygląda. I takimi jeszcze zielonymi malinami się żegnam, pa. No i wiecie co? Ja się już wami pożegnałam, ale jeszcze wam coś pokażę. Widzicie, jestem tutaj przy szklarni i zobaczcie, co się tu dzisiaj wydarzyło. Normalnie z samego rana, normalnie aż mnie, aż mnie normalnie skręca. I jest to robota mojego sąsiada, który ewidentnie słychać sobie strzela z wiatrówki. Jest to już drugi przypadek. Pierwszy to nie mówiłam nic, nie pokazywałam i zobaczcie, jak szyba rozpierdzielona. Tu się, wiecie, nie wyrażać nieładnie, no na człowieka krew zalewa, powiem wam, nie? Takie rzeczy widać. Ja dzisiaj do otwierania, wiecie, drzwi szklarni, bo okienek nigdy nie zamykam i zobaczcie, co tu się wydarzyło. Normalnie dzisiaj muszę, jak oni tam wrócą z pracy, to wiecie, załatwić tę sprawę, a jak nie, to nie pomoże, no to po prostu będę zgłaszać na policję, bo tak być, wiecie, nie może. Takich mam tutaj sąsiadów niestety. Szkodę mi tu po prostu robią. Kiedyś właśnie było z tamtej strony też taka sytuacja, szyba była do wymiany i chyba w nocy to zostało zrobione. Nie wiem, czy celowo do szklarni, czy do psów było strzelane, bo w dzień to on tutaj tam nam nie strzela, ale wiadomo, różne sytuacje są. Psy niby, wiecie, patrzyłam, żadnych tam ran nie mają, także jest okej, ale to nie wiadomo, jak tak było naprawdę, nie? Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że wy to dobrze widzicie, bo troszkę przymknęłam od słońca. Tragedia, tragedia.